Dobra, proszę Państwa, oto Naki będzie skakał.
Rock and roll.
Siemanko, z tej strony Kapoo, jest dzisiaj ze mną Naki.
Naki?
No i reprezentujemy razem SpontanikGames i dzisiaj jest to mój materiał e, z miksu e, no, e, z miksu mineplexowego.
Bo Naki Murzyn się już wypalił i nagrał już unboxing i Minecrafta.
E,
Y, Arcade Mix. Cisza.
dobra.
O lol, First Blood miałeś. Nie mogę tak się poddać. Jej, jestem pierwszy. Mam dwa kile.
Dobra. Nie tylko ty.
Jak coś dla takich y, ludzi jeży, to ja mam nick Przemek jeden trzy pięć. A ty masz Alon.
Ej, dostałem.
Tak?
Już, bo no znowu dostałem, no.
No, zacząłem się, zacząłem się w klocku i ktoś mnie zabił.
W japę będzie. Jaki ki, ile ki, o, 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 pięknie. Będzie w japę.
Ja trzy. Tyle samo mamy.
Ja już mam cztery aż.
E, założę się, że Skydus Minecraft nie lubi tego minigame'a.
No tak.
Nie oglądasz Skydus Minecraft?
Nie.
On, on squidów nie lubi. Squid, squid.
Dobra tam. Patrz stary, jakie kombo se mam.
Kurwa, dziewięć kili, ja mam tylko trzy. Naprawdę takie lagi są. To są, to jest...
Cisza, nie ma lagów. Patrz jak ja gram. Ja.
Są lagi u mnie.
Same kombo.
Sam się kom.
O, dwanaście kili mam, ale najsowo. Dobra, dobry w to jestem, ja to lubię. Fajna ta gra i tyle.
<laughs> Nie.
Dobra.
A wtedy ja się...
Ej, jakiś typo ma tyle samo kili co ja. Zabiję go chyba.
Ja mam dopiero pięć kili. Poprawka sześć.
Dobra, cisza, tu się poprawiam.
<laughs> Czemu nic nie gadamy w materiale?
O, zabiłem cię chyba. Nie wiem, bo to jest takie, takie o, takie o, no, takie ośmiornica.
Oho, to, to nie...
Ej, Boże, nie, ten typ ma tyle samo killi co ja. O, jak kogoś tam z, trafione.
Umrzesz.
Takie, no.
Ja mam tylko siedem kili, naprawdę.
Eee, wygrał! Ja jestem drugi. E, dobra tam.
Nie, naki.
No przecież ja wygrałem, idiot.
E, poczekaj, co?
Jeszcze kogoś
Nie.